No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą weekendową, czyli na najbliższe czterdzieści osiem godzin. Karta ta jest przeznaczona na weekend szóstego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. No i sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą urodzinki w ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin. Kochani, sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego, niech Wam się darzy, niech się spełniają wszystkie, wszystkie, wszystkie Wasze marzenia. No i oczywiście udanej zabawy życzę. <laughs> Zobaczmy, dzisiejszą kartą weekendową jest Rycerz Pentakli. Spokojnie do przodu. Kochani, Rycerz Pentakli zapowiada e, bardzo spokojny, cierpliwy, ale taki pełen fajnego spełnienia i realizacji różnych planów weekend. Rycerz Pentakli jest oczywiście trygonem Ziemi, czyli byk, panna, koziorożec tutaj może być ważny. Jeżeli jesteście spod tego znaku, to może być ważny weekend dla Was. Ale chodzi o to, kochani, że Rycerz Pentakli jest zazwyczaj młodszą osobą, w wieku nastoletnim, dwudziestoparoletnim, albo ktoś młody duchem, ktoś, kto jest odpowiedzialny, ktoś, kto jest, kto jest systematyczny, ktoś, kto nie jest typem lidera, bardziej woli wykonywać obowiązki, podążać za tłumem, ale jak już się do czegoś zobliguje, to zawsze wykona konkretne zda- zadanie. Jest to osoba, na którą zawsze można liczyć, lojalna, odpowiedzialna, to już chyba powiedziałam, systematyczna. I to jest chyba jedyny rycerz, no nie chyba, tylko na pewno to jest jedyny rycerz, który zawsze dochodzi do mety. Choćby nie wiem, co się działo, on zawsze zrealizuje plan, który sobie zaplanował. Jest to osoba bardzo cierpliwa, spokojna, właśnie lubiąca mieć plan i lubiąca wykonywać kroczek za kroczkiem pomału do przodu. Także kochani, albo wejdziemy w energię takiego rycerza pentakli w, w ten weekend, albo możemy spotkać taką osobę na swojej drodze. Jedno jest pewne, z rycerzem pentakli, co sobie zaplanowaliśmy w ten weekend, e, zostanie to zrealizowane. Pamiętajcie, żeby ułożyć sobie odpowiedni plan na spokojnie i z niczym się nie śpieszyć. I nie brać kilku srok za ogon, tylko skupić się najpierw na jednym przedsięwzięciu, na jednym zadaniu, na jednej rzeczy i dopiero jak ukończycie tą rzecz, to następnie brać się za kolejne. To będzie tutaj ważne. Kochani, coś może wymagać naszej cierpliwości, więc jeżeli będziecie robić coś, nie wiem, precyzyjnego, coś, co wymaga długotrwałych działań, to uzbrojcie się proszę w cierpliwość, bo cierpliwość zdecydowanie Wam popłaci. Kochani, jakieś sprawy... Sprawy rozwojowe mogą też być ważne, inwestycje w swoją przyszłość, albo, kochani, rozeznanie na przykład na, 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 na rynku, gdzieś tam w różnych branżach, w różnych sferach, rozeznanie, w co warto inwestować, w co nie warto inwestować. Może chodzić tutaj o swoją taką zabezpieczenie przyszłości, wszelkiego rodzaju ubezpieczenia, jakieś konta oszczędnościowe, ale może chodzić też o edukację, inwestycje w, w dom, w rodzinę, w dzieci, tego typu sprawy. Z Rycerzem Pentakli rycerz zawsze mi mówią o podróżach, więc może szykować się jakaś krótka, spokojna, ale przyjemna podróż, więc w ten weekend możecie gdzieś sobie wyjechać, ale też możecie spodziewać się różnych propozycji idących z zewnątrz, więc bądźcie otwarci na wszelkiego rodzaju wiadomości. Może trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, może trzeba będzie być, może trzeba będzie um, okazać taką elastyczność w stosunku do, do różnych sytuacji, ale jedno jest pewne, nie śpieszcie się z decyzjami, niech to wszystko płynie na spokojnie, a tak jak mówię, weekend przeleci nam spokojnie. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-finansowe, Rycerz Pentakli jest bardzo dobrą energią. Mówi właśnie, że w pracy, jeżeli część z Was na pewno pracuje, zrealizujecie wszystko, czego chcieliście i sprawy potoczą się spokojnie, pomalutku do przodu. Możecie liczyć na jakieś drobne pieniądze, nie będą to nie wiadomo jakie kokosy, ale czy to będzie jakiś bonus, czy to jakaś lekka podwyżka, czy dla części z Was jakaś zapłata za coś, ktoś może zwrócić Wam jakieś pieniądze, może właśnie odda zaległą pożyczkę, o której już zapomniał, czy coś w tym stylu, ale też, kochani, możecie liczyć na jakieś takie drobniejsze inwestycje albo plany inwestycyjne na przyszłość. Dla części z Was możecie wybrać się na jakieś zakupy, a dla części z Was, kochani, możecie tutaj właśnie, tak jak mówię, rozglądać się na przykład na jakieś tam, ja się nie znam, ale chodzi o to właśnie, w co warto zainwestować, żeby gdzieś tam w przyszłości zarobić. Także tutaj możecie się rozglądać właśnie za, za takimi sposobnościami. Dla części z Was, kochani, oczywiście może szykować się tutaj jakaś propozycja z zewnątrz. Może to być propozycja współpracy, może to być propozycja pracy, jeżeli takowej szukacie. Dla części z Was może to być propozycja jakiejś inwestycji, myślę, której warto się przyjrzeć. Może na pierwszy rzut oka nie będzie to coś takiego wow, spektakularnego i nie wiadomo co, ale myślę, kochani, że mimo wszystko warto poświęcić temu troszeczkę czasu, bo to może okazać się dla Was korzystne na dłuższą metę. Więc może warto zapytać jakichś specjalistów, może warto popytać, rozeznać ten temat, doszukać się jakichś informacji, bo kochani, tak jak powiedziałam, myślę, że warto, warto zaryzykować w tej kwestii. Dla części z Was może to być kwestia, u, naprawdę warto zaryzykować w tej kwestii. Właśnie spojrzałam głębiej na dno kart, na spód kart, więc zdecydowanie warto. Jeśli chodzi o inwestycje finansowe, warto zainwestować. Część z Was może mieć propozycję jakiegoś szkolenia, edukacji, czegoś takiego. To też warto w to zainwestować, bo to może przynieść właśnie długotrwałe um, efekty <laughs> i korzyści, korzyści przede wszystkim finansowe w przyszłości. Więc pomalutku do przodu. Jeżeli, moi drodzy, jesteście teraz w jakiejś takiej kropce finansowo-zawodowej i nie wiecie, jak wyjść z danej sytuacji, to dobry to jest weekend na to, żeby po prostu usiąść, przeanalizować pewne sprawy i przyjrzeć się pewnym sprawom, bo może być coś, czego nie dostrzegacie na pierwszy rzut oka, a kiedy dacie sobie tą przestrzeń, żeby uspokoić myśli, to różne możliwości mogą się pojawić. Mogą się pojawić różnego rodzaju propozycje, inspiracje, wiadomości też od innych, więc na to bądźcie otwarci, kochani, żeby to w jakiś sposób wykorzystać pod siebie i em, <clears throat> wprowadzić, że tak powiem, w życie. Jeżeli chodzi, kochani, o sprawy miłości, sprawy relacji, to tutaj też raczej spokojny weekend. Może bez jakichś nie wiadomo jakich uniesień i e, romantyzmów i, e, i nie wiadomo jakich atrakcji i przygód, ale Rycerz Pentakli jest bardzo spokojną energią, więc w stałych związkach stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa, fajna współpraca, można by powiedzieć nawet taka przyjaźń, ale też zdecydowanie właśnie jakieś plany na przyszłość. Możecie tutaj właśnie podejmować decyzje odnośnie jakichś inwestycji, rozwoju waszego związku, inwestycji w dom, w rodzinę, może chodzić o dzieci, planowanie wspólnej przyszłości, planowanie rodziny. Zdecydowanie takie związki świeże mogą liczyć na okazanie takiego takiego zainteresowania właśnie w takiej formie, że myślę o tobie w kategorii e, przyszłej żony, przyszłego męża, więc mogą się pojawić właśnie takie poważne rozmowy dotyczące tego, czy chcecie mieć dzieci, czy gdzie chcecie zamieszkać, jakie są wasze wizje dotyczące właśnie stabilizacji, e, więc tutaj mogą się pojawić tego typu, e, tego typu e, rozmowy. Myślę, że z tym pazie, nie z paziem, tylko z tym rycerzem denarów możecie też liczyć na różnego rodzaju niespodzianki takie materialne, typu prezenty, jakieś kwiaty, jakieś drobne upominki, które na pewno wywołają uśmiech na waszych twarzach, ale też, kochani, mogą być to upominki wyższej rangi, typu na przykład pierścionek zaręczynowy dla części z was. Kompletnie część z was się tego nie spodziewa, a jednak może takie coś się pojawić. Więc bardzo, bardzo fajna energia. Dla osób, które są singlami, kochani, Rycerz Pentakli może mówić, że albo po prostu będziecie zajęci sprawami zawodowo-finansowymi w ten weekend i romanse niekoniecznie będą wam w głowie, albo dla części z was Rycerz Pentakli jest osobą, która idzie w waszą stronę. I wówczas, kochani, też nie mamy tych gromów z jasnego nieba, tych błysków, tych, tych motyli w brzuchów, ale mamy kogoś, kto nas w jakiś sposób inspiruje, jest odpowiedzialny, jest ciekawy, z kim nawiązujemy kontakt bardziej przyjacielski, taki koleżeński i z kim relacja może zdecydowanie się rozwinąć do czegoś stabilnego, do czegoś większego. Na pozór możecie tego nie dostrzec na początku, myślę, że bardziej to będzie kolega, koleżanka, ale z czasem mówię Wam, że ta relacja może się rozwinąć do czegoś więcej, więc jeżeli otrzymacie jakieś zaproszenie na randkę, na jakieś spotkanie, to zdecydowanie warto z tego skorzystać.
Także kochani, ten weekend jest pod znakiem pomału do przodu, ale jednocześnie nie poddawaj się, jeżeli masz jakiś plan, realizuj go dalej, nie rezygnuj, bądź systematyczny, bądź cierpliwy, bądź odpowiedzialny za decyzje, które już podjąłeś i po prostu śmiało ruszaj do przodu. Choćby to miał być jeden kroczek na dzień, choćby to miało być pół kroczka na dzień, ale ważne jest, żeby mimo wszystko iść do przodu i realizować różne przedsięwzięcia, bo tak jak powiedziałam, one mogą przynieść Wam i nam <laughs> dużo, dużo dobrego w przyszłości. Kochani, czas zdecydowanie bycia elastycznym, ale też podejmowania ważnych decyzji. Mogą się pojawić nowe możliwości, nowe propozycje, których kompletnie się nie spodziewamy, ale też jeżeli jesteśmy w jakiejś kropce, które pozwolą nam wyjść z tej kropki. Spodziewajmy się zdecydowanie właśnie jakiejś komunikacji, wiadomości, ale też nowych pomysłów, nowych przedsięwzięć, nowych um, jakichś takich szans, bym powiedziała, które mogą przyjść właśnie do nas z zewnątrz albo które mogą wykiełkować z wewnątrz nas. I teraz Wam pokażę jeszcze kolejne trzy karty, bo to jest czat. Na spodzie mamy jeszcze głupca, czyli faktycznie to, co będziemy planować w ten weekend, to, co rozpoczniemy w ten weekend, to, co gdzieś tam przyjdzie do nas, będzie początkiem nowej podróży, która przyniesie nam rozwój, ekspansję, naprawę czegoś, wzrost, ale kochani, i to jest kozak, ale przyniesie nam też dziesiątkę pentakli, czyli stabilizację, dobre pieniądze, poczucie bezpieczeństwa, rodzinę, miłość, stały związek, powiększenie rodziny dla części z Was, więc e, super. Ta energetyka mi się strasznie podoba, więc e, kochani, cóż mogę powiedzieć, życzę Wam spokojnego weekendu, taki się właśnie zapowiada. Em, Realizujcie tam, co macie zrealizować. Pamiętajcie też o odpoczynku. Karta Rycerza Pentakli też, kochani, zachęca do spędzania czasu na świeżym powietrzu, w towarzystwie natury, ziemi. To jest dobry czas, żeby właśnie się uziemić, przytulić do drzewa, pochodzić boso po trawie, więc też zwróćcie na to uwagę. Jeszcze nie powiedziałam, że Rycerz Pentakli, kochani, też to jest nasze ciało, więc wszelkiego rodzaju zmiany wprowadzone w naszą taką fizyczność, cielesność, czyli dieta, sen, odpowiednie działania mające na celu poprawę naszego zdrowia też będą jak najbardziej korzystne właśnie w ten weekend, więc do dzieła, do dzieła, słoneczka moje. Wszystkiego dobrego, cudownego weekendu Wam życzę, no i widzimy się oczywiście za niedługo. Buziaki, pa pa.